Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj chcę wam pokazać mój progres w, w gierce, w Pet Simulator X hardkorowy update. Po jednym dniu, może nie całym, udało mi się odblokować kolejne, jak widzicie, kolejne miejsca. Mamy już możliwość robienia Dark Matterów, mamy też odblokowaną tą lokację, a także skrzynkę, którą tutaj widzicie. Tylko z, z tej skrzynki nie dostaję jakby dużo. Zobaczcie, bardzo mało, mała kasiorka, jeżeli chodzi o no pięćset plus pięćset, to jest praktycznie nic. Słuchajcie, jeżeli miałbym być szczery, no będę musiał cały czas te wszystkie pety zmieniać. Co za tym idzie, na pewno te już, już nie będę farmić prawdopodobnie fantazy. Oczywiście ja zostawię sobie te wszystkie pety, które tutaj mam. Natomiast no teraz czas już prawdopodobnie, wiecie, zużyć te, te pety, które tutaj mamy, te mocniejsze, i one będą prawdopodobnie przeze mnie y, używane, żeby sobie farmić, tak? Zobaczymy, ile teraz dostanę. tysiąc dwieście dwadzieścia trzy, dwieście trzydzieści, no ale tu jeszcze muszę ich przerobić na, na wiadomo, Tech Enchant. Otwórzmy sobie jedną skrzynkę. Mały mnożnik mam, bo mało znajomych tutaj jest. Większość z tych osób jest prawdopodobnie offline i dlatego niektórzy mają prawdopodobnie już też max znajomych, stąd mnie nie dodają. No dobra, otwórzmy sobie jeden prezent i zobaczymy, ile tam dostaniemy. No, milion sześćdziesiąt dwa, to nie jest źle, więc mogę się udać w międzyczasie i otworzyć, słuchajcie, jajka. Ja sobie otwieram te tutaj. Yy, ewentualnie tego nie, bo to będzie za drogie, ja muszę wymienić te pety. Yy, więc teraz tak, no, zrobimy sobie boosta. Niedługo będę rozdawał jakieś peciki, ale to na filmach, więc na pewno nie na Discordzie i nie w linkach. Nie wysyłam żadnych linków, pamiętajcie o tym, bo to bardzo ważne. Okej, mamy Steampunk Wolfa epickiego, no to bardzo fajnie wyskoczyło. <clears throat> Myszka to tak średnio, ale będziemy powoli zamieniać te wszystkie pety, które są bardzo słabe. Mamy wilka. Eee, Okej. Powinienem więcej tutaj mieć tych petów. Gdzie jest ta myszka? Myszka była, tak? Powinienem mieć ze cztery pety. Czy one się dodały od razu? Aha, dodały się. Czyli musiałbym otworzyć jeszcze ze dwa. Ze dwa peciki. Bierzmy sobie tego. Otwórzmy sobie ten prezent.
Ok, tu już mamy więcej, jak widzicie. Bardzo ładnie, czyli mogę otworzyć kolejne. Otwórzmy sobie trzy jajka. Ok, zwykłe te. No dobra. Czyli tego i tego mogę wywalić i mamy Batmanki. Dobra. No i teraz mam full team. Będę musiał po prostu z tym teamem e, ogarnąć sobie, e, wiecie, enchanty. <clears throat> Bo bez tych enchantów będzie ciężko. No już dostajemy dwa tysiące, natomiast tak jak mówię, tu jeszcze by się przydały enchanty na, na te pety. Jestem ciekaw, czy z best friendami coś nam to da, ale wydaje mi się, że z tymi enchanty na te pety nie działają, więc prawdopodobnie przez to jakby te boosty będą słabsze. No nic, no. Pik tysiąc z takiej skrzynki to jest bardzo mało. Nie wiem jeszcze, jak to zwiększyć do końca, no ale dajcie znać, co myślicie. Kolejny progres, niedługo trzeba będzie to miejsce odblokować i raczej będzie bez problemu. Do zobaczenia.